Drodzy, witam Was bardzo serdecznie i od razu chciałam zapytać, gdzie jest bardziej ekstremalnie, czy w Afryce, czy w Sopocie?
Wróciliśmy, słuchaj, to jest najważniejsze, bo myśmy myśleli, że nie przeżyjemy w ogóle tej szalonej przygody. Kochanie, jak ty to przeżyłaś, powiedz mi?
Ekstremalnie jest w obu miejscach, Afryka jest szalona, ale to też jest naprawdę bardzo intensywnie i to jest niesamowite, że spotykamy znowu tyle osób. Ja uwielbiam to i Paweł też.
Dostaliśmy bilety i było napisane, że lądujemy na Kilimandżaro. W związku z tym Kasi przez 7 dni przed wylotem śniło się, jak ona się biedna wspina. Ja mówię, kochanie, co ty taka mokra jesteś? I ona mówi, nie wiem, ja nie dam rady się na tą górę wspiąć, no nie? Po czym naprawdę tak się bardzo wkręciła, że ustalaliśmy, jaki to ekwipunek musi być, żeby taką górę pokonać. I kochanie, to niestety strach miał wielkie oczy, nie?
No tak, strach miał wielkie oczy, ale jeszcze było śmiesznie, ponieważ Paweł nas spakował do Afryki, bo ja byłam wtedy w Buenos Aires i tak naprawdę na FaceTime wybierałam to, co powinien kupić w sklepie dla nas.
Tak. Ja wysyłałem zdjęcia z ekwipunkiem, a Kasia mówi, nie, no bierz to, bierz tamto.
Tak.
No nie wiem, na przykład pytałem, czy chcemy brać moskitierę jednoosobową czy dwuosobową, czy chcesz wygodnie, czy chcesz ze mną.
Dwuosobową.
I ona mówi, nie, no dwuosobową, nie? No i tak się znalazły kompasy, śpiwory, jakieś sztućce, kubki, no dziwne rzeczy, które kompletnie w normalnym życiu by nam się nie przydały.
Ja mówię, Paweł, pamiętaj, ile to będzie ważyło. Mówię, to wszystko będziemy musieli nosić. Nie, no co, to nie będzie problemu. Po czym się okazało, że cały nasz dobytek w tych paru walizach trzeba było wpakować do plecaka. I to był naprawdę challenge.
Więc odcinek się zaczyna, jak z wielkimi walizkami startujemy w wyścigu i po prostu to była największa kara, że tak dużo żeśmy zabrali rzeczy.
Czego Wy się o sobie dowiedzieliście podczas tego programu?
Myślę, że sprawdziliśmy to, że jesteśmy faktycznie osobami, które współpracują, nie konfrontują się, a wspomagają. I ten wyjazd wzmocnił to w nas, bo wierzyć czy nie wierzyć, nerwy były na wodzy i no, zdenerwowaliśmy się parę razy, ale nie pokłóciliśmy.
Ja bym powiedział, że to był Partners in Crime, tak po powrocie, bo dzisiaj to jestem dumny z Kasi i jej podziękowałem za to, że dała radę, że te emocje, które jednak w pewnym takim skrajnym momencie powodują, że człowiek no nie może grać. Tutaj najlepszy aktor nie wytrwa długo. To po prostu ten dyskomfort powoduje, że wychodzą z człowieka te emocje. Ja znam Kasię na tyle, że te słabe momenty były na bardzo cienkiej granicy i ona nie przekroczyła tego, że wpadła w jakiś szał, <laughs> czy coś tam się takiego działo i jestem z niej bardzo dumny. No Państwo tego nie zobaczą, ale naprawdę siniaki żeśmy oboje w sumie mieli tutaj od tych plecaków, bo czasami ujęcie się nie udawało, więc trzeba było zdjąć te plecaki, jeszcze raz założyć, zdjąć, założyć.
Ciężkich plecaków, tak.
No to był naprawdę dobry fitness, ale dzisiaj jestem dumny i naprawdę sama Kasia też nie przypuszczała, że da radę. A wszystkie przyjaciółki mówiły, że mam ją odciążyć w 100%, ale się nie dało dwóch plecaków nieść, więc ona naprawdę się spisała.
Muszę powiedzieć, że to pytanie, czy ja naprawdę dam radę fizycznie przede wszystkim w tym wyścigu, bo jest masa ludzi wysportowanych, młodszych ode mnie i czy ja po prostu nie będę Pawła spowalniała, czy będę dla niego jakąś trudnością. To były moje znaki zapytania i dlatego też nie byłam pewna, czy to jest dobry pomysł, żeby brać udział w tym programie. A jednak okazało się, że dałam radę i muszę wam powiedzieć, że jak wróciłam, to mówię, Jezu, to ja mogę jeszcze coś zrobić, to jest bezproblemowe było dla mnie, więc tak dla mnie taka sama motywacja naprawdę wzrosła po tym wyjeździe.
Wy na co dzień nie afiszujecie się w mediach ze swoją relacją, ze swoim małżeństwem. Jednak zgodziliście się wziąć udział w programie, który na pewno obnaży wiele takich prywatnych sytuacji. Dlaczego?
Państwo będą zaskoczeni, ale moja żona powiedziała i spuentowała to, że gruba Kaśka dała radę. I moja żona to powiedziała, ja mówię, to naprawdę to było błyskotliwe, co powiedziałaś, ale troszeczkę to tak było, że jest bardzo dużo osób, którzy oceniają Kasię przez pryzmat tego, co się pojawiało w mediach i tutaj był protest naszych przyjaciół, że ten obraz nie jest taki, jaki my faktycznie jesteśmy prywatnie i staraliśmy się przynajmniej pokazać, że jesteśmy w porządku, nie? I że no weseli, tacy troszeczkę inni niż opisują nas media. Na pewno poszliśmy z misją walki z hejtem, tak, żeby też i dziennikarze dobre treści publikowali, żeby nie powielali tego złego, co można przeczytać, bo to ludzi niepotrzebnie karmi taką złą stroną. No i taka ostatnia rzecz, żeby też ten kryzys autorytetów trochę przełamać, tak, żeby nie pisać na temat mojej fantastycznej żony przez pryzmat tego, ile schudła, z kim była i tak dalej, tylko jednak co osiągnęła i o ważnych rzeczach.
Kasiu, chcesz coś dodać?
Ja tylko mogę dodać, że bardzo się podpisuję, co Paweł powiedział i ta walka z hejtem i pokazywanie tej prawdziwej strony, pozytywnej strony, to był taki argument, który bardzo do mnie przemówił, żeby wziąć udział w tym programie. Poza tym to jest w życiu tak, że gdybym nie wzięła udziału w tym programie, to bym pewnie żałowała. Jak wezmę, to może będę żałowała, ale nie żałuję, bardzo się cieszę i to było takie bardzo pozytywne życiowe doświadczenie, za które jestem naprawdę wdzięczna.
Bardzo rzadko mamy tą możliwość, żeby stacji podziękować. Naprawdę dziękujemy TVN-owi, bo to jest niesamowita w ogóle możliwość i taki prezent dla nas, bo w tym czasie myśmy też drugą rocznicę ślubu przeżywali. Ten program po prostu jeszcze w tym dniu dawał nam takie prezenty tego, że myśmy wygrywali, dawali radę i naprawdę był bardzo radosny odcinek w tym dniu.
No to są wspomnienia takie na długo, które nam zostaną i drugi raz naprawdę bez zawahania, zresztą pytam się Kasi, byśmy wzięli udział, może z jakąś strategią? <laughs>
A to ja bym chciała jeszcze troszeczkę się cofnąć, bo właściwie nie miałam okazji z wami rozmawiać na takie tematy troszkę prywatne. Jak wy w ogóle się poznaliście i kiedy ta strzała Amora tutaj, że tak powiem, się uaktywniła i u kogo pierwszego?
To jest złe pytanie,
Bo ona ma długą odpowiedź.
bo to jest długa opowieść i znowu powiedzą, że zagaduję żonę, więc może na inny dzień to ja chętnie opowiem, ale no, historia jest taka, że ta strzała Amora 10 lat wcześniej wystrzeliła, zanim myśmy mieli taką interakcję osobistą. Więc ja zobaczyłem Kasię na jednej z ukrytych sesji i ja mówię, Boże, jaka to jest wrażliwa dziewczyna, bo ona wtedy taka oparta była o ramię i tak mnie to ujęło. I po 10 latach, jak na jednym z eventów żeśmy się poznali, to to wróciło. I zaczęły się podchody, tak kupowanie biletów w dwóch kinach naraz i zdobywanie Kasi. Kasia dała tą przestrzeń, no i dzisiaj jest moją żoną.
Kasiu, jaka jest twoja wersja?
Moja wersja też jest taka, że trochę zawodowo żeśmy się poznali i absolutnie ja nie rozumiałam w ogóle, o co Pawłowi chodzi. I mówię, Boże, proszę, on jest dużo młodszy ode mnie i to jest jakiś szalony związek byłby. Ja mówię, nie, absolutnie nie i to nie jest dobry pomysł, więc trochę byłam oporna, ale nie z kokieterii, tylko z takiej jakiejś mądrości życiowej, żeby nie uszczęśliwiać wszystkich na siłę swoją osobą, a Paweł był nieugięty, niezłomny i wytrzymał ze mną.
Zresztą chciałbym dodać, że nie dla wszystkich jest zrozumiałe to, że ta pierwsza fizyczność jest najważniejsza. Kasia jest niesamowicie pociągająca jako osobowość, bardzo mi imponuje to, co robi, czym się zajmuje, tą inteligencją taką i naprawdę w rozmowie to jest taka druga przestrzeń, która no, jest tym spoiwem tego naszego małżeństwa. No i mamy jedną taką maksymę, żeby ten związek był udany, nie wchodzimy na te swoje przestrzenie, tak? Czyli ja dzisiaj nie narzucam Kasi, co jest dla niej dobre w życiu i co ona powinna robić. I ona mi też nie zabrania mojego szalonego hobby, który jednak tutaj inżynier poważny, ale artysta też obok, że te dwa światy niby się nie powinny pogodzić, ale no, robimy szalone rzeczy i to nas łączy.
Tak, mamy swoją przestrzeń, ale też nie ma dram, nie ma niepotrzebnych, niemiłych sytuacji, nie ma jakichś głupich rozmów, tego podpuszczania, takich jakichś trudnych relacji, które bardzo często obsługuję w związkach, bo oboje wychodzimy z założenia, że szkoda na to życia. Naprawdę na tą złą energię szkoda życia, bądźmy pozytywni i w ogóle zamieszczajmy pozytywne treści.
A jak reagujecie właśnie na te na przykład komentarze dotyczące różnicy wieku?
Ja w ogóle nie czytam komentarzy.
Ale nie ma takiego, tego tematu nie ma w ogóle.
Tak, ale tego tematu w ogóle nie ma.
To dobrze.
W ogóle było duże zaskoczenie. Myśmy sami pierwsi powiedzieli, jaka jest różnica wieku między nami. I to było bardzo duże zaskoczenie, ponieważ tak jakoś ze sobą współgramy, że to naprawdę nie jest tematem.
Ja bym ci chciał, Karolinka, przypomnieć, że to ty pierwsza dowiedziałaś się od Kasi, kiedy myśmy się zaręczyli. To za twoją
A faktycznie.
Tak.
sprawą to się wydarzyło, także słuchaj, poszło.
Tak, wygadaliśmy się, tak.
Ale właśnie wtedy Kasia zdecydowała, że to jest ten moment, kiedy przybija tą pieczęć, żeby w końcu postawić kropkę nad przeszłością i żeby się rozpoczęła ta przyszłość nasza jako para, nie?
Na przyszłość, tak. No i też taka decyzja szybka, że bierzemy ślub, zapraszamy przyjaciół, wesele to jest super impreza. Zorganizowaliśmy wszystko w 4 tygodnie, co Paweł, ceremonia tak, odbyła się w czwartek, bo już nie było wolnych miejsc, ale wszyscy to przeżyli i się stawili.
Nie wiedzieli, gdzie się mają stawić tu.
Ale to jest niesamowite, naprawdę. Moim zdaniem taka miłość zdarza się raz na milion i życzę Wam, żeby ona trwała jak najdłużej, kochani.
Bardzo dziękujemy, będziemy się starali.
Pięknie
<laughs>
ci dziękujemy naprawdę, że w ogóle pytasz o to i że no, możemy Państwu zdradzić troszeczkę chociaż z naszego prywatnego życia. Także pięknie dziękujemy.
To ja Wam dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki za Afrykę Express i nie mogę się doczekać. Już w przyszłym tygodniu zobaczymy pierwszy odcinek. My, dziennikarze, Państwo muszą troszeczkę dłużej poczekać. Jesteście ciekawi, jak wypadliście?
Jesteśmy bardzo ciekawi, bo nie wiemy, jak to produkcja wszystko wymyśliła. Jest nagranych 11 tysięcy godzin, a to będzie tylko kilkanaście godzin pokazane, tak? Więc no, to jest naprawdę bardzo duża zagadka. Ja powiedziałam Pawłowi, że ja chyba nie mam odwagi obejrzeć pierwszego odcinka.
No
Zdamy Ci relację.
Dobra.
będziemy mieli wsparcie, ale słuchajcie, to jest ciekawe też, co się działo u innych par, bo myśmy mieli swoją historię, tak? Ale dzisiaj jak oglądamy te zwiastuny, to się okazuje, że Monika tam krzyczała, zostaw mnie, nie dotykaj mnie, że Ewa fajnie mówiła, że ona więcej w takim syfie już spać nie będzie. Ja mówię, to się będzie świetnie oglądało. Także zapraszamy Państwa 6 września o 19:45 do TVN i HBO Max.